Siemanko, cześć, z tej strony Dominik. Jest ze mną Czarek.
Siemanko, Czarek, siema. Siema, siema.
Rozmowy o rynkach, kolejny odcinek. Zapraszam Was do zaobserwowania naszych social mediów, naszego TikToka, naszego Instagrama oraz YouTube'a. No i klasycznie już za chwilę przechodzimy sobie do TradingView. Jesteśmy na Bitcoinie. <clears throat> Jeśli chodzi o Bitcoina, to Bitcoin atakował ostatnio 111 tysięcy dolarów. Tutaj mamy wejście na tę cenę, natomiast stanęliśmy na dokładnie 110 536 dolarów. No i zobaczymy, jak sytuacja będzie się rozwijała dzisiaj. Dzisiaj mamy ostatni dzień tak naprawdę aktywnego tygodnia, bo zaraz weekend, więc wszystkie rynki tradycyjne będą pozamykane, więc zobaczymy, jak Bitcoin zachować się będzie po 15:30.
To warto dodać, poczekaj chwilę, to dzisiaj jest 4th July, czyli wolne w Ameryce, na przykład Nasdaq, SP500, Dow Jones zamknęły się wczoraj o godzinie 19 czasu polskiego, no i te rynki są nieaktywne aż do poniedziałku.
Tak więc będziemy zwracać bardziej uwagę na DAX-a, na rynek europejski. <clears throat> A jeśli chodzi o krypto rynek, to przeszedłem teraz do Bitcoina, do dominacji. No i widzimy, że ta dominacja troszkę tutaj zwolniła ze wspinaniem się w górę. No i stanęliśmy na takim poziomie, jak widzicie, czyli 65,29. Na małej osi wygląda to w ten sposób, czyli taka delikatna, na dużej, Boże, źle wysłowiłem się.
Na dużej? Na dużej.
Na większej osi wygląda to w ten sposób, czyli na weekly. No, nie wygląda to tak, jakby, nie wiem, miała się ta dominacja momentalnie zatrzymać, jest to po prostu jakiś przestój. Zobaczymy, jak sytuacja będzie się rozwijała dalej. <clears throat> Jeśli chodzi o Ethera, to stoimy na poziomie 2570 dolarów. No, wspinamy się, naśladując tak naprawdę teraz Bitcoina, ale mieliśmy też próbę ataku tutaj na 1650 dolarów. No i na 2600, czekaj, wejdę na małą oś. No i na 2635, że tak powiem, stanęliśmy. Teraz mamy taką małą konsolę na tym lokalnym poziomie. Co będzie dalej, okaże się po południu. Jeśli chodzi o na przykład hype'a, no to hype sobie kursuje między teraz w takim w sumie nie range'u. Od tak naprawdę, no w 2 lipca wystartowaliśmy z 36,83, szliśmy do 401,20. No i teraz mamy lekką korektę. No i zobaczymy, co będzie dalej. Dolar spadł nam do 3,60.
Są teraz jakieś tam też przebłyski, żeby Powell, w sumie przebłyski, bardziej naciski na Powella, żeby te stopy jak najszybciej obniżał. Chcą go tam ze stanowiska zdjąć, więc też widzimy, że jeśli to, tak mi się wydaje, jeśli Czarek się mylę, to mnie popraw, ale wydaje mi się, że jeśli dojdzie do jakichś obniżek stóp procentowych, no to ten dolar prawdopodobnie jeszcze może spaść niżej. Oczywiście nie jest to poradą inwestycyjną.
No też co mogę powiedzieć, to mieliśmy w tym tygodniu niespodziewane przez ekonomistów, bo było inaczej, niespodziewane przez ekonomistów obcięcie stóp procentowych w Polsce o 0,25 punkta procentowego i wcale to nie wpłynęło na kurs, nie umocnił się dolar do złotówki ani tam żadne inne waluty, także pomimo, że była to niespodziewana obniżka, większy konsensus ekonomistów mówił, że nie będzie cięć na tym konkretnym posiedzeniu. To było właśnie to cięcie, a mimo to na złotówkę to nie wpłynęło ani do euro, ani do żadnych głównych walut. No, a tak jak widzimy do dolara, to już w ogóle, bo dolar za to osłabia się względem wszystkich walut. Też w funta na przykład tam są jakieś rekordy padają, no ale w złotówki tak samo od wielu lat jesteśmy, tam spaliśmy na jeden z najniższych od wielu lat poziomów. Także pomimo tych cięć, to jako ciekawostka.
Okej. Czyli mamy taką ciekawostkę, że pomimo cięć stóp procentowych, dokładnie, więc ciekawe, jak będzie z dolarem.
Złotówka dalej mocno.
To bardzo interesujące, bo tym bardziej, że dolar no trochę już tam zjechał z tych, od 2022 roku zjechał nam z 5 zł 3,60 dla zobrazowania prawie 30%.
Na samej walucie, na samym wymianie w naturze można było 30% prawie, że.
Na samej...
Także jest to bardzo wyjątkowo dużo.
Dokładnie.
Jak waluta traci 30% jedna względem drugiej, no to nie jest typowe zachowanie.
Dokładnie. To co, przejść do DAX-a? Chcesz coś powiedzieć o DAX-ie?
Mogę powiedzieć.
Dobra, przechodzę Ci do DAX-a i powiem rozmowy.
<clears throat> Tak, wejdźmy na jakąś, nie wiem, 4-godzinówkę, coś takiego. I tak. Albo jeszcze inaczej podejdźmy temat. Wejdź na tygodniówkę. I patrz. Weź tą ostatnią tygodniówkę, przybliż mocno wykres, przybliż mocno wykres. I tak, pokaż tą ostatnią świeczkę, czyli ten tydzień. Najedź na nią i zobaczcie, w tym tygodniu minus 1,04% mamy na DAX-ie. I na co chciałem zwrócić uwagę, że dalej zachowują się gorzej od indeksów amerykańskich, czyli przejdźmy na, no na przykład na Nasdaqa, US 100, US 100 sobie wpisz. CFDK odpalimy. I zobaczcie, tu mamy zieloną świeczkę, pokaż tu na ile, do góry. Nie, tylko pokaż mi ostatnią świeczkę znowu. Ten tydzień na Nasdaqu zamknęliśmy się na plus 1,25%. No możemy na SP500 zobaczyć jeszcze. SP500, US 500.
Ciach, US 500, najedź na tą świeczkę ostatnią. Też 1,45. Zobaczmy, nie wiem, japoński może indeks. Jak tam on się zachowuje, na niego nie patrzyłem za bardzo w tym tygodniu, ale zobaczmy, JP 225 bodajże? JP 225, JP 225. O, chociaż tu też. No, pokaż na tą świeczkę. Tu bardziej jak 1,87, jak DAX. No dobra, czyli podsumowując to w tym tygodniu przede wszystkim mocne były amerykańskie indeksy, które wyraźnie przodowały niż wszystkie inne pozostałe. Może nie wszystkie, ale zdecydowana większość. Możemy FTSE zobaczyć. Brytyjski. Poczekaj, nie wiem, który tu ticker będzie dobry. 3,5 wpisz jeszcze. 3,5 jeszcze wpisz. Nie, dobra, cofnij, cofnij. FTSE po prostu i zobaczmy któryś, bo ja nie pamiętam, jaki on ma ticker. FTSE. E jeszcze. I możesz UK 100 Daily wpisać. No, niech to będzie z Predexu. I pokaż tygodniówkę. No i on też gorzej, 0,17, on bliżej zera, ale pokazuje to, że też gorszy jest niż amerykańskie indeksy, które wiodły prym, szczególnie w tym tygodniu. No i tak to wygląda. I tak, zobaczmy, co się działo w ostatnie 7 dni na CoinGecko. Ło, tu <laughs> nie wiem, co to jest.
Pudgy Penguins. Cholera wie, co to jest.
No wejdź, no zobaczymy, co to jest. Ja nie wiem, co to jest. To jakiś stary, czy... Jaką ma historię? Jak długo ma historię? Tam zobacz najpierw. Poczekaj. Max, Max.
Kurde.
Od 23 grudnia, czyli pół roku.
Zobacz, jaka kapitalizacja.
Jaka?
No zobacz, chłopie.
Miliard.
No nieźle.
Czyli, bo on od świąt powstał.
Ludzie inwestują w pingwiny.
23 grudnia jest historia przynajmniej na CoinGecko.
O, poczekaj, bo tu iglo się buduje.
No, a coś wolno się ładuje.
Coś mi to iglo nie chce się dobudować, chyba przez te upały. Chyba na tyle. Za to jest ta kapitalizacja. O! Coś tutaj się kręci, korbka. Kurde. <laughs> No, w każdym razie to jest coin, który wykręcił kapitalizacji miliard. Tak się prezentuje.
No nieważne, dobra.
Tak się prezentuje strona.
Po prostu.
W każdym razie jest to meme coin.
Jakiś meme coin.
Spójrzmy dalej.
Nie wiem, dlaczego urósł. O, Bonk kolejny meme coin, Fartcoin kolejny meme, czyli trzy najlepiej rosnące w tym tygodniu to meme coiny. Dalej Jupiter to już co innego. No, część coinów tam zrobiła coś więcej niż Bitcoin.
Sui.
O, Sui wraca do żywych. To dobrze akurat.
No, headera, hashgraph.
15%, tego nie znam.
SPX 6900, to na tym często na Twitterze możecie czytać jakieś takie posty naganiaczy na tego coina.
I tak.
Awe widzę, coś tam dostało.
No ale zobacz, dużo, dużo coinów w tym tygodniu ma więcej niż Bitcoin.
Pepe.
Wróćmy jeszcze na wykres dominacji Bitcoina. Na dominacji, pokaż na tygodniówce. No widać, spada powoli, dlatego też spora część tych coinów ma więcej, no po prostu więcej zyskała w tym tygodniu. A zobaczmy, kto tam tracił jeszcze na szybko na koniec. Kto za to jest przegranym tego tygodnia.
O, Trump Coin już widzę tutaj.
No na dół, na dół. No Trump coin.
Coinów.
I Network, nie wiem też co to jest.
Aptos.
Aptos 7%.
CI.
No część tokenów widać, że ma większy problem, żeby się podnieść, ale nie ma tu nic spektakularnego.
Dobra.
No i tyle.
Coś jeszcze chcemy dodać? Chyba nie. Chyba to jest tyle z CoinGecko.
W poniedziałek przejrzymy sobie ETF-y, jak tam był napływ w tym tygodniu, ale to zostawimy sobie na przyszły tydzień.
Chcieliśmy wam tylko... Dokładnie. A teraz przechodzimy do newsów.
Przechodzimy dalej do tematu tygodnia, czyli ceł i tak naprawdę umów handlowych pomiędzy USA a konkretnymi państwami. I tak, została ustalona stawka celna na produkty wietnamskie jadące do USA. Będzie ona wynosiła 20% zamiast wcześniej ustalonych 46%, czyli jest to znaczna obniżka. I w zamian za ten krok Wietnam zgadza się znieść cła na towary amerykańskie, w tym przede wszystkim to, o czym wspominał Trump, duże suwy i maszyny rolnicze. Co również bardzo ważne, będzie taryfa 40% na towary tranzytowane przez Wietnam i dotyczy to produktów z innych krajów, zwłaszcza Chin, które mają największy wolumen i które są przepakowywane i wysyłane dalej celem ograniczenia taryf, czyli na przykład Chiny wysyłały do tej pory swoje produkty przez Wietnam, które były tam tylko przepakowywane i dalej sobie płynęły do USA celem obejścia swoich własnych taryf. I teraz na tego typu produkty będzie taryfa celna 40%. I tak, jakie są konsekwencje i taki szerszy kontekst? Jest to sygnalizowanie modelu dla innych państw i uzgodnienie z Wietnamem uznawane jest wzór dla negocjacji z innymi krajami Azji, na przykład Koreą czy Japonią, no, które jeszcze nie podpisały dealu, są w trakcie negocjacji. Także podsumowując, taryfa na Wietnam spada z 46% do 20% z warunkiem 40% na cła na towary tranzytowe. W zamian dostaje dostęp USA do rynku wietnamskiego, czyli zero ceł na produkty amerykańskie. I to jest deal, który został już podpisany. Przypomnę, że do 9 lipca mija termin, który ustalił Trump na dogadanie się z państwami, także będzie to w przyszłym tygodniu, już patrzę dokładnie, w środę. Czyli inne państwa, na przykład, może to nie państwo, ale organizacja Unia Europejska ma czas, żeby się dogadać do 9 lipca.
I albo będą te cła odwetowe nawet do 50%. Także czekamy i przyszły tydzień jeszcze dalej będziemy kontynuować te same tematy i myślę, że jeszcze to nabierze tempa wszystko. Także oczekujemy, czekamy, co nam przyniesie przyszły tydzień.
Kolejnym newsem, o którym chcielibyśmy powiedzieć już, że tak powiem, z rynku kryptowalut, jest to, że Solana Staking ETF, czyli połączenie ze stakingiem, po prostu wynagrodzenie ze staking za Solanę, jakby sam wpływ pierwszego dnia wyniósł 12 milionów dolarów. Ciekawe, staking musiał troszkę obejść normalne standardy takich ETF-owych, jakby takich funduszy ETF-owych i tam 40% jakby aktywów, które są skupowane w pakiecie, są chyba zagraniczne. No i jakby SEC zgodził się na to, bo to jest w pełni legalne, no ale ostatnio rzadko się zdarzają takie sytuacje. W każdym razie, jeśli chodzi o sam wolumen, no to wyniósł on pierwszego dnia też 33 miliony dolarów. Nie jest to jakby porównywalne z ETF-ami na Bitcoinie lub Ethereum, ale to daje nam do myślenia, że na pewno przyjdzie kolejna. Patrząc przez prawdopodobieństwo statystyki, jakie wyrażają analitycy, no to jest duże, duże prawdopodobieństwo właśnie, że kolejne altcoiny będą miały swoje ETF-y. Czy takie jak Solana, trudno powiedzieć, natomiast jakby jest szansa, że powstaną nawet w te wakacje. No i tutaj mamy wypowiedź jednego z analityków, który jest bardzo, dosyć znany na rynku, czyli pana Erika Balchunas. On tutaj właśnie wspomina o tym inflow 12 milionów pierwszego dnia. No i też zapowiada, no mówi, że to jest bardzo, bardzo zdrowy, healthy trading day. Zobaczymy, jak będzie właśnie z Litecoinem, z XRP, bo to ciekawe, jeśli Solana przeszła, no to tym bardziej myślę, że takie XRP powinno mieć swój pakiet ETF-owy. W trakcie nagrania, kiedy prowadziliśmy dialog na temat innych newsów, które słyszycie przed tym wydarzeniem, godzinę temu dosłownie na Cointelegraphie pojawił się news na temat deklaracji republikanów na temat Crypto Week. I o co chodzi z tym Crypto Week? Między 14 a 18 lipca pod obrady wejdą następujące trzy ustawy. I pierwsza to będzie Clarity Act, czyli ustawa określająca strukturę rynku kryptowalut w USA. Druga to jest Genius Act, czyli projekt regulujący stablecoiny. I ustawa, która ma wprowadzić zakaz tworzenia cyfrowego dolara przez Fed. O, nie wiem dokładnie, co zawiera ta trzecia ustawa, natomiast myślę, że to też jest takie typowo PR-owe no po prostu pod zagranie polityczne i zobaczymy w ogóle, co tam będzie w zapisach, bo to wyjdzie tak naprawdę pewnie po 18-19 lipca.
Jeśli chodzi o te ustawy, no to one już były gorąco odgrzewane, że tak powiem, na forum politycznym i teraz tak naprawdę to przechodzi do praktyki, czyli pod te obrady. Co tu można więcej powiedzieć, to to, że tak naprawdę za półtora tygodnia będziemy obserwować wiele newsów i przed tym pewnie, tak centralnie przed tym tygodniem na temat tych ustaw, pewnie będą jakieś zawirowania, bo to zawsze są. Więc pozostaje nam to po prostu obserwować. Będziemy obserwować, będziemy Wam dawać znać, jak sytuacja się rozwija, czy też te ustawy przeszły dalej, czy też zostały na obradach, że tak powiem, i nigdzie dalej nie pojawiły się. No, co tam, Czarek? Wyskoczyło jakiś nowy news?
No właśnie przyszło z Bloomberga, że prezydent Trump powiedział, że jego administracja będzie wysyłać listy do trading partners w piątek, czyli dzisiaj, jakby ustalające jednostronne taryfy i które państwa będą musiały płacić od 1 augusta, czyli od 1 sierpnia. No także tak na zakonczenie jeszcze news.
Ale to będą wysyłać FedExem czy listonoszem jakimś? Bo to ciekawe w sumie.
No nie wiem. Oby nie pocztą polską.
<laughs> Albo bocianem.
Bo do 1 sierpnia nie dojdzie <laughs> i będzie skandal międzynarodowy.
<laughs> O kurde. <laughs> Dobra, to wszystko, co chcieliśmy Wam dzisiaj przekazać. Dziękujemy serdecznie za uwagę. Był ze mną Czarek.
Dziękuję za wysłuchanie do końca.
Ja także i słuchajcie, jeśli chodzi o odcinek, pojawi się on o 11. Zrobimy zapowiedź w formie formatu w formie formatu. Chodzi o to, że będzie też rolka na naszych social mediach, na naszym Instagramie, TikToku oraz na YouTubie i pewnie coś pojawi się na Twitterze. Więc zapraszamy Was do zaobserwowania naszych pozostałych platform i widzimy się o 11. Dzięki.